O, ho, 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 już trzecia, trzecia. To jeszcze na odchodne, zanim wyjdę, opowiem wam tylko taką anegdotę. Jechałem na święcenia do Płocka pociągiem. Zimno było, chłodno, mróz jak czort. To swetr włożyłem i kurtkę, a sutannę zapakowałem do reklamówki. <laughs> I w Rokitnie dwie takie dziewuszki siadają. Młode takie, może to miało po siedemnaście lat. I od razu jedna do drugiej, a ten to tak, a tamten to taki. I wyrazy jeden za drugim na P, na H, na K, na S, no i tego. No i, i ja niewiele myślący, Bóg zapłać, niewiele myślący, mówię tak. Ładne dziewczyny takie, a takie brzydkie wyrazy używają. A jedna do mnie, a co to pan ksiądz? Żeby nas pouczać? Ale czekajcie, to jeszcze nie koniec. A ja nic nie mówię, tylko za reklamówkę cap i do toalety. W toalecie w sutannę przebrałem się i wychodzę do nich. A one jak mnie zobaczyły i w krzyk, ojej, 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 a myśmy nie wiedziały, że tu ksiądz z nami jedzie. Jakbyśmy wiedziały, to takich wyrazów brzydkich byśmy nie używały. I zaczynają mnie przepraszać i tego, a ja mówię, mnie nie przepraszajcie. Pana Jezusa przeproście. <laughs> Także taka to przygoda. Tak. No, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
O! Głupi Piotruś!